Witaj, nazywam się Magdalena Rąpalska i przedstawiam Ci serię ćwiczeń E F T odblokowujących swobodny przepływ pieniędzy w Twoim życiu. W tym zestawie jest szesnaście ćwiczeń E F T, tak zwanych kreacyjnych, które możesz wykonywać dowolnie. Możesz wykonywać codziennie wszystkie te ćwiczenia, możesz wykonywać codziennie po jednym z, te, z tych ćwiczeń, możesz, y, wybrać sobie jedno i działać z tym jednym ćwiczeniem przez tydzień. Chodzi o to, aby zrobić wszystkie te ćwiczenia i, y, doczyszczać to, co, y, uświadomisz sobie podczas ich wykonywania, a co będzie blokowało swobodny przepływ pieniędzy w Twoim życiu. Do momentu, aż osiągniesz swój finansowy cel. W tych nagraniach nie ma nazw punktów, jakie używamy w E F T, dlatego pokażę Ci, gdzie są te punkty i jak je opukiwać. Słuchając nagrań, opukuj te punkty, jednocześnie powtarzając za Agnieszką zwroty, które ona będzie wypowiadała. Na każdy punkt przypada jeden zwrot. Zaczynamy od punktu brew. Tu znajduje się punkt brew. Potem przechodzimy do punktu bok oka, następnie punkt pod okiem, pod nosem, na brodzie, na obojczyku, pod pachą i na czubku głowy. Potem powtarzamy dokładnie te same punkty, aż do skończenia danego nagrania. W trakcie ćwiczeń może pojawić się dyskomfort w ciele, y, jakaś negatywna emocja, ewentualnie negatywna myśl. Wszystko dlatego, że E F T uświadamia nam, co nas blokuje. Dlatego do oczyszczenia dodatkowo tych dyskomfortów możesz użyć bardzo prostej formy metody E F T, do której link znajdziesz pod tym filmem.
Rundka dziewiąta. Komfort posiadania pieniędzy. Jestem super silnym magnesem dla pieniędzy. Przyciągam ich coraz więcej. Czuję się bezpiecznie, posiadając dużo pieniędzy. Poszerzam moją strefę komfortu. I czuję się dobrze. Posiadając jeszcze więcej pieniędzy, pozwalam sobie posiadać duże pieniądze. Otrzymuję pieniądze z różnych źródeł. Mam świetne pomysły na zarabianie dużych pieniędzy. Pieniądze pojawiają się u mnie codziennie. Pieniądze pojawiają się z różnych stron. Korzystam z pieniędzy dla mojego dobra.
i dobra wszystkich wokół. Pieniądze mnie zasilają, wspierają i pielęgnują. Mam ogromne ilości pieniędzy i korzystam z nieograniczonych możliwości, dobrej zabawy i dbania o siebie, sprawiania sobie przyjemności, wygód i luksusu. Z radością korzystam z bogactwa możliwości, które oferuje świat. Czuję się dobrze i robię, co chcę. Czuję się bezpiecznie i komfortowo. Mam setki tysięcy złotych. Żyję lekko i to jest w porządku. Jestem panią własnego życia. Mam chęć, to wsiadam w samolot i lecę na plażę. Mam chęć, to pracuję. Mam chęć, to odpoczywam. Mam chęć, to bawię się. Mam chęć, to robię coś użytecznego dla innych. Jestem wolna i całkowicie bezpieczna.